Witam na kolejnym webinarium poświęconym pozyskiwaniu środków finansowych z funduszy unijnych. Dzisiaj chcielibyśmy przybliżyć przedsiębiorcom z Dolnego Śląska konkurs, który będzie ogłaszany w najbliższych dniach. Zapraszamy do aktywnego uczestnictwa i zadawania nam pytań na czacie. Informacje na temat konkursu przybliży Pan Łukasz Laska.
Witam Państwa serdecznie. Dla tych przedsiębiorców, którzy czekają na nowe konkursy o dotacje w ramach budżetu unijnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, pojawiła się jeszcze jedna szansa na zdobycie dotacji i to jeszcze w ramach środków, które były przyznane Polsce na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Na lipiec Dolnośląska Instytucja Pośrednicząca zaplanowała ogłoszenie konkursu w ramach schematu jeden jeden A dwa. To jest dotacje inwestycyjne dla małych i średnich przedsiębiorstw wspierające innowacyjność produktową i procesową na poziomie przedsiębiorstwa, z wyłączeniem projektów z zakresu turystyki. O wsparcie w ramach schematu jeden jeden A dwa mogą ubiegać się mikro, mali i średni przedsiębiorcy prowadzący działalność gospodarczą w granicach administracyjnych województwa dolnośląskiego. W przypadku mikroprzedsiębiorców muszą oni prowadzić działalność gospodarczą powyżej dwóch lat. Głównym celem schematu jeden jeden A dwa jest wsparcie procesów inwestycyjnych sektora M Ś P, których efektem będzie wdrażanie nowoczesnych rozwiązań, tak zwanej innowacyjności produktowej i procesowej na poziomie przedsiębiorstwa bądź regionu. Wprowadzenie innowacji produktowej to inaczej stworzenie i wprowadzenie na rynek nowego lub zasadniczo ulepszonego produktu w stosunku do dotychczasowej oferty. Ulepszenie to może dotyczyć charakterystyki technicznej produktu, na przykład zmian parametrów technicznych, komponentów czy też stosowanych materiałów. Może ono również dotyczyć jego cech funkcjonalnych lub samego przeznaczenia. Innowacja produktowa może być wynikiem zmiany procesu technologicznego, ale może też mieć miejsce przy zastosowaniu dotychczasowego procesu technologicznego. Innowacja produktowa może polegać na rozszerzeniu asortymentu o nowy produkt, którego cechy technologiczne lub przeznaczenie różnią się znacząco od już wytwarzanych. Może być to związane z całkowicie nowymi technologiami lub z połączeniem istniejących technologii w ramach nowych zastosowań, a także dzięki wykorzystaniu nowej wiedzy. Mówiąc o produkcie, mam tutaj na myśli zarówno towary, jak i usługi. Przykładowo, innowacją produktową w firmie szyjącej ubrania nie będzie zmiana kolekcji odzieżowej w poszczególnych sezonach. Taką innowacją będzie natomiast zastosowanie nowego rodzaju materiału oddychającego, a jednocześnie nie przepuszczającego wody. Drugim typem innowacji, którego dotyczy konkurs, jest innowacja procesowa. Może ona dotyczyć wprowadzenia lub wdrożenia w przedsiębiorstwie nowych lub znacząco ulepszonych rozwiązań technologicznych, metod wytwarzania i świadczenia usług poprzez na przykład zmienione metody i organizację produkcji, czy też nowe sposoby dotarcia z produktem do odbiorców, pod warunkiem, że będą zasadniczo odmienne od stosowanych dotychczas. Innowacje procesowe dotyczą zasadniczych zmian w produkcji lub sposobów dostarczania nowych lub udoskonalonych produktów, które na przykład nie mogłyby zostać wytworzone lub dostarczone przy pomocy obecnie stosowanych metod. Zasadniczą zmianą procesu produkcji nie jest drobne ulepszenie w ramach technologii produkcji dotychczas stosowanej. Przykładem innowacji procesowej może być instalacja nowej albo ulepszonej technologii produkcyjnej poprzez na przykład automatyzację linii produkcyjnej. Podsumowując, na co można pozyskać dotacje? Możemy uzyskać wsparcie na projekty zakładające utworzenie lub rozbudowę nowego przedsiębiorstwa, tutaj rozumiane na przykład jako wyposażenie nowego zakładu produkcyjnego, na wprowadzenie nowych, dodatkowych produktów, dokonanie zasadniczych zmian produkcji lub procesu produkcyjnego, zmianę wyrobu lub usługi, w tym także zmianę w zakresie sposobu świadczenia usług. Wnioskodawca chcący złożyć wniosek na konkurs musi spełnić łącznie kilka warunków. Po pierwsze, dokona nowej inwestycji w działalności produkcyjnej lub usługowej prowadzącej do wprowadzenia na rynek nowych lub zasadniczo ulepszonych produktów, wyrobów lub usług.
Rozpocznie realizację projektu nie wcześniej niż po dniu złożenia wniosku o dofinansowanie. Wnioskodawca musi zapewnić sto procent środków na finansowanie projektu, które będzie gwarantowało płynną i terminową realizację projektu. Zobowiąże się do utrzymania inwestycji na terenie województwa dolnośląskiego przez okres co najmniej trzech lat od dnia zakończenia finansowej realizacji projektu. Wnioskodawca musi wykazać, że w okresie ostatnich dwóch lat nie otrzymał wsparcia z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach programu Operacyjnego Kapitał Ludzki na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Nie może podlegać ubezpieczeniu w KRUS-ie. Będzie musiał również stworzyć minimum jeden etat w przedsiębiorstwie. Kolejną kwestią jest to, o jakie środki można się ubiegać. Jeżeli chodzi o budżet projektów, to minimalna wartość wydatków kwalifikowalnych w ramach konkursu wynosi sto tysięcy złotych, natomiast maksymalna wartość wydatków kwalifikowalnych to jeden przecinek sześć miliona złotych. Maksymalny poziom dofinansowania projektu wynosi do pięćdziesięciu procent wydatków kwalifikowalnych. Wysokość dofinansowania w odróżnieniu do wcześniejszych naborów w ramach schematu jeden jeden A dwa będzie taka sama bez względu na wielkość przedsiębiorstwa wnioskodawcy. Co istotne, wsparcie ze środków Unii Europejskiej na dofinansowanie projektów w ramach schematu jeden jeden A dwa zostanie udzielone w ramach pomocy de minimis. Pomoc de minimis jest wsparciem państwa udzielanym przedsiębiorcom, które nie wymaga notyfikacji czy też zgłoszenia do Komisji Europejskiej. Jest to pomoc, która dzięki swoim niewielkim rozmiarom nie powoduje naruszenia konkurencji na rynku. Obecnie maksymalnie mikro, małe, średnie przedsiębiorstwo może otrzymać do dwustu tysięcy euro pomocy de minimis w przeciągu trzech lat budżetowych. Dla sektora transportu limit ten jest niższy i wynosi sto tysięcy euro. Pomoc de minimis przedsiębiorca może otrzymać na przykład korzystając z niektórych dotacji unijnych, pożyczek z programu Jeremie, wykorzystując szkolenia dofinansowane w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego, czy też korzystając ze wsparcia doradczego udzielanego w ramach projektów dofinansowanych z Unii Europejskiej. Pomoc de minimis przyznawana jest również osobom, które otrzymują dotacje z Unii Europejskiej na założenie swojej działalności gospodarczej.
Po skorzystaniu z tych przykładowych instrumentów, które są objęte pomocą de minimis, otrzymają Państwo zaświadczenie od instytucji udzielającej takiego wsparcia z informacją o wysokości przyznanej pomocy de minimis. Jakie są wydatki kwalifikowalne, czyli na co tak naprawdę możemy uzyskać wsparcie? Do tych wydatków zalicza się nabycie ruchomych środków trwałych, w tym maszyn, urządzeń, narzędzi, przyrządów, jakiejś aparatury, wydatki na nabycie wartości niematerialnych i prawnych w formie patentów, licencji, know-how, czy też nieopatentowanej wiedzy technicznej, wydatki na zakup analiz przygotowawczych i usług doradczych związanych z inwestycją, przy czym usługi te nie mogą stanowić elementu stałej lub okresowej działalności przedsiębiorcy lub być związane z wydatkami operacyjnymi przedsiębiorcy. W końcu możemy również uzyskać wsparcie na wydatki związane z zakupem specjalistycznych szkoleń koniecznych do prawidłowego wdrożenia inwestycji. Co będzie punktowane w ramach oceny merytorycznej? Weryfikowane będzie doświadczenie wnioskodawcy, to czy na przykład zrealizował pomyślnie przynajmniej jeden projekt o podobnym charakterze, finansowany ze środków publicznych. Punkty będzie można otrzymać za posiadanie przez firmę normy I S O lub certyfikatu zarządzania systemu zarządzania B H P, certyfikatu zarządzania jakością w działalności badawczo-rozwojowej lub akredytacji związanej z prowadzoną działalnością badawczo-rozwojową albo za udokumentowany i stosowany wewnątrzzakładowy system zarządzania jakością. Będzie można się wykazać współpracą z jednostkami naukowymi, posiadaniem własnego działu badawczo-rozwojowego oraz patentów czy licencji i wykorzystaniem ich przy realizacji projektu. Punkty będzie można otrzymać za wykorzystanie w projekcie wyników prac takiego działu lub też wyników prac badawczo-rozwojowych zakupionych z zewnątrz. Zweryfikowany i poddany ocenie zostanie również poziom innowacyjności wprowadzanej poprzez projekt, usługi lub produktu, to czy są związane i stosowane, znane i stosowane w Polsce, a jeżeli tak, to od ilu lat. Dodatkowym atutem projektu będzie utworzenie nowych etatów w ilości większej niż wymagane minimum oraz realizacja projektu na obszarze o wyższej stopie bezrobocia w stosunku do średniej w województwie dolnośląskim. <clears throat> Jeżeli chodzi o termin ogłoszenia konkursu, to został on zaplanowany na połowę lipca tego roku. Alokacja w ramach konkursu wyniesie około dwadzieścia cztery miliony złotych. Nabór zostanie przeprowadzony poprzez internetowy rejestrator wniosków w trybie otwartym, aż do przekroczenia przez złożone wnioski dwustu pięćdziesięciu procent alokacji przeznaczonej na konkurs. W przypadku osiągnięcia tego progu procentowego nabór zostanie automatycznie zawieszony. W jaki sposób rozliczyć projekt? Beneficjenci po złożeniu wniosku dotacyjnego oraz podpisaniu umowy o dofinansowanie są tak naprawdę dopiero na początku swojej drogi w pozyskaniu dotacji. Czeka ich dużo pracy przy samym rozliczeniu projektu. W każdym projekcie procedura rozliczenia składa się z kilku etapów. Wszystkie informacje dotyczące zakupów i wyboru dostawców w projekcie znajdują się w wytycznych programowych instytucji zarządzającej R P O oraz w umowie o dofinansowanie projektu. Co prawda beneficjentów schematu jeden jeden A dwa nie obowiązują przepisy ustawy Prawo zamówień publicznych, jednak muszą brać pod uwagę obowiązujące na wspólnotowym rynku europejskim zasady. Dlatego beneficjenci muszą dokonywać wyboru dostawcy w oparciu o zapytania ofertowe. Przede wszystkim beneficjent musi spełnić po pierwsze zasadę przejrzystości i jawności prowadzonego postępowania, zasadę swobody przepływu kapitału, towarów, dóbr i usług oraz zasadę równości szans dla wykonawców na rynku ofert. Wreszcie musi przestrzegać zasady ochrony uczciwej konkurencji. Zasady te zostają spełnione w szczególności poprzez równe i niedys-, niedyskryminujące traktowanie wykonawców, zachowanie pisemności postępowania, odpowiednie upublicznienie oferty oraz wszelkich zmian dokonywanych w czasie trwania procedury naboru ofert.
Dodatkowo upublicznieniu podlega informacja o dokonanym już wyborze oferty. Oczywiście wykonawca musi zostać wybrany w oparciu o najbardziej korzystną ekonomicznie i jakościowo ofertę oraz należy tutaj dołożyć wszelkich starań w celu uniknięcia konfliktu interesu, rozumianego jako brak bezstronności i obiektywności przy wyłanianiu wykonawcy. Trzeba pamiętać, iż przestrzeganie zasad rozliczania projektów należy pilnować już na etapie przygotowania wniosku, gdyż to właśnie wtedy określane są najważniejsze parametry projektu, takie jak kosztorys projektu, jego harmonogram, wskaźniki produktu i rezultatu oraz inne zobowiązania podlegające monitorowaniu. Najważniejsze to przestrzeganie terminów poniesienia zgodnie z przygotowanym we wniosku o dofinansowanie harmonogramem rzeczowo-finansowym oraz harmonogramem płatności. Ponadto beneficjent jest zobowiązany do składania wniosku o płatność maksymalnie co trzy miesiące, w którym dokonuje rozliczenia wykonanych prac poprzez dołączenie niezbędnych załączników w postaci faktur, potwierdzeń przelewu, podpisanych umów oraz protokołów odbioru. Po zakończeniu realizacji projektu beneficjent ma sześćdziesiąt dni na złożenie wniosku o płatność końcową, która kończy proces rozliczenia dotacji.
Dziękujemy za poświęcony nam czas. Zapraszamy do bezpośredniego kontaktu z nami. Do zobaczenia w następnym webinarium.